Niedziela Palmowa coraz bliżej. Wierni zapominają o najważniejszym. Za parę dni przypada Niedziela Palmowa dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wierni nie mogą w ten dzień iść do kościoła nieprzygotowani. Rozpoczęcie Wielkiego Tygodnia to bardzo ważny moment. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie wyjątkowa. Każdy powinien to wiedzieć. Niedziela Palmowa dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy wypada i co trzeba wiedzieć? Kiedy przypada Niedziela Palmowa dwa tysiące dwudziesty czwarty? Jest to, podobnie jak sama Wielkanoc, święto ruchome. W tym roku wierni celebrować je będą w kościołach dwudziestego czwartego marca. Niedziela Palmowa to wyjątkowy dzień w życiu wiernych. Msze święte celebrowane są w specjalny sposób, a osoby siedzące w ławkach nie powinny przyjść do kościoła z pustymi rękoma. Wyjaśniamy szczegóły. To trzeba wiedzieć. Palma wielkanocna jest obowiązkowa. W Niedzielę Palmową wierni przynoszą do kościołów w całym kraju specjalne palmy wielkanocne. Coraz mniej osób decyduje się na samodzielne wykonanie symbolicznej ozdoby. Przed Wielkanocą w sklepach znaleźć można wiele propozycji większych i mniejszych palm wielkanocnych kosztujących często niewiele. Czy w Niedzielę Palmową trzeba przyjść do kościoła z palmą? W niedzielę dwudziestego czwartego marca wypadnie jedno z najważniejszych świąt w roku liturgicznym. Chociaż każdy wierny powinien przynieść do kościoła palmę wielkanocną, to ksiądz nie wyprosi z mszy osób, które pojawią się na mszy świętej bez niej. Nie podlega jednak dyskusji fakt, że tego dnia obowiązkiem jest pojawienie się w kościele na liturgii. Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty czwarty ze zmianą czasu z zimowego na letni. Niewiele osób pamięta, co symbolizuje palma wielkanocna. Sama Niedziela Palmowa, czyli inaczej Niedziela Męki Pańskiej, to wypadające na siedem dni przed Wielkanocą wspomnienie przybycia Jezusa do Jerozolimy. Natomiast palma wielkanocna to symbol zmartwychwstania, męki oraz odkupienia. Tegoroczna Wielkanoc będzie dla wiernych wyjątkowa. To właśnie w dniu najważniejszych świąt w kalendarzu liturgicznym wierni będą musieli zmierzyć się z trudami związanymi ze zmianą czasu z zimowego na letni.
Zegarki przestawiać będziemy bowiem w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego marca. Oznacza to, że osoby wybierające się na mszę rezurekcyjną będą musiały wstać wcześniej. Po zmianie czasu z zimowego na letni śpimy o godzinę krócej.